Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Niemiecki samolot rozpoznawczy leci nad kanałem La Manche. Zmierza do Portsmouth, miasta leżącego na południowym wybrzeżu Anglii. Aparat na pokładzie uwiecznia coś nadzwyczajnego. Okręty Royal Navy. To najpotężniejsza flota na świecie. U progu drugiej wojny światowej wydaje się, że bitwa o oceany będzie jednostronna. W teorii Wielka Brytania ma najsilniejszą flotę i największe włości zamorskie. Ponad czterysta jednostek, to przeszło cztery razy więcej niż flota trzeciej Rzeszy. Kraje wyspiarskie mają jednak słaby punkt. Są uzależnione od dostaw z zewnątrz, w tym wypadku głównie zza Atlantyku. Anglicy sprowadzają miliony ton paliwa i żywności rocznie. Pszenicę z Kanady, ropę ze Stanów Zjednoczonych, owoce i cukier z Karaibów. Niemcy wiedzą, że jeśli zdołają odciąć szlaki zaopatrzeniowe, wojna w Europie dobiegnie końca, zanim zdoła się na dobre rozkręcić. O logice ich planów można się przekonać tu, w Kilonii. W latach trzydziestych w Kilonii mieści się sztab niemieckiej marynarki wojennej Kriegsmarine. Trwa szeroko zakrojona kampania zbrojeń morskich. Na tym zdjęciu widać olbrzymie pancerniki wypływające z kilońskich doków, najbardziej zaawansowane technicznie okręty na świecie. Stworzono je specjalnie w celu niszczenia brytyjskich statków handlowych. Adolf Hitler napawa się splendorem swojej nowej floty. Ale admiralicja niemiecka wie, że musi minąć jeszcze co najmniej pięć lat, zanim Rzesza będzie w stanie zagrozić królewskiej marynarce. Brytyjska Home Fleet patroluje Morze Północne z bazy Scapa Flow na Orkadach, żeby uniemożliwić Niemcom wpływanie na Atlantyk. Rzesza chce wyrównać szanse, sięga więc po broń z poprzedniej wojny, słynne uboty.
Historyk Jan Witt ogląda okręt U dziewięć dziewięć pięć eksponowany nad Morzem Bałtyckim.
The U-boats became almost a matter of myth, because on the German side, they were presented by the propaganda as the grey wolves of the Atlantic, the invincible U-boats that had so many successes in sinking ships.
Uboty stały się obiektem nieomal mitycznym. Niemiecka propaganda ukazywała je jako wilki Atlantyku. Niezniszczalne okręty podwodne, które z takim powodzeniem zatapiały nieprzyjacielskie statki. U-bot typu siedem C to podwodna broń wyższego rzędu. Ma dwa silniki diesla, mieści sto czternaście ton paliwa. Może pokonać ponad osiemnaście tysięcy kilometrów, czyli dotrzeć z Europy do Nowego Jorku i z powrotem. U dziewięć dziewięć pięć przenosi czternaście torped. Ma cztery wyrzutnie dziobowe i jedną rufową. Torpedy rozpędzają się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Żaden statek handlowy nie rozwija takiej prędkości. Jan mówi, że każdy element ciasnego wnętrza okrętu został stworzony tylko z myślą o wojnie.
I'm standing now in the bow torpedo room, which was also the living quarter for the main crew.
Stoję w dziobowym przedziale torpedowym, który służył też załodze za mieszkanie.
You press in everything you need for a U-boat to function.
Wszystko, co niezbędne do działania, silniki, sterowanie, uzbrojenie, jest bardzo ściśnięte.
Engines, controls, weaponry, and the little space that is left is for the crew.
Pozostała przestrzeń służy załodze. Dwudziestosiedmioosobowa załoga spędzała w zanurzeniu do czterdziestu ośmiu godzin naraz. Czekała na sposobność do ataku. Ubot pojawiał się jak znikąd. W okamgnieniu zatapiał statek i znikał równie szybko, jak się pojawił. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym Niemcy mają niespełna pięćdziesiąt działających okrętów podwodnych. Wielu w Kriegsmarine nadal uważa, że to pancerniki przyniosą im triumf. Ambitny admirał Karl Dönitz w sekrecie planuje jednak rozpoczęcie produkcji ubotów na masową skalę. Jest dowódcą niemieckiej floty podwodnej. Uważa, że mając trzysta takich okrętów, mógłby samodzielnie wygrać wojnę. Żeby udowodnić swoją rację, chce przeprowadzić brawurowy atak. Uderzyć w Royal Navy w bazie Scapa Flow na Orkadach, na północ od Szkocji.
Emily Turton jest mistrzynią nurkowania. Przygląda się karkołomnemu wyczynowi Dönitza. Baza Scapa Flow uchodziła za niemożliwą do zdobycia.
So Scapa Flow is a natural harbour.
Scapa Flow to naturalne kotwicowisko w strategicznej lokalizacji między Atlantykiem a Morzem Północnym.
It's strategically really well placed for us to be in both the Atlantic and the North Sea.
Jest łatwe do obrony, bo ma wąskie wejścia i dużą powierzchnię, na której mieści się cała flota.
So easy to protect in that we have narrow entrances into this big bit of water where we can house an entire fleet.
Brytyjskie umocnienia podkreślają naturalną topografię Scapa Flow. Wschodnie cieśniny zostały zablokowane za pomocą wraków. Niemieccy zwiadowcy ustalają jednak, że blokada jednego z wejść jest w kiepskim stanie. Dönitz sądzi, że mógłby się między nimi zmieścić ubot. W nocy trzynastego października nadarza się okazja do ataku. Księżyc jest w nowiu. U czterdzieści siedem wpływa do Scapa Flow przez cieśninę Kirksound. Zastaje tam stojący na kotwicy pancernik H M S Royal Oak. Okręt jest łatwym celem. Tuż przed pierwszą w nocy ubot wyrzuca w jego stronę trzy torpedy. Jedna dosięga celu, ale szkody są znikome. Niemcy strzelają raz jeszcze. Tym razem wybijają w kadłubie dwie dziury. H M S Royal Oak przechyla się i przewraca. U czterdzieści siedem znika w mrocznej toni. Ta boja jest oznaczeniem miejsca, w którym zginęło ośmiuset trzydziestu pięciu brytyjskich marynarzy. Kriegsmarine pokazała Wielkiej Brytanii, że wojna może zapukać do jej wrót.
The actual sinking of the Royal Oak would have been quite lethal.
Zatopienie Royal Oak było aktem bardzo gwałtownym.
There would have been a lot of flash and blast caused by the torpedoes inside the ship.
Eksplozja torped wywołała silny wstrząs.
So it's a huge blow to morale for a U-boat to successfully navigate their way into Scapa Flow.
To był potężny cios dla brytyjskiego morale. Fakt, że ubot zdołał wpłynąć do Scapa Flow.
And yes, under the cover of darkness, but still, to get into Scapa Flow and then manage to sink a capital warship, it's a massive disaster at the beginning of World War Two.
Wpłynął tam wprawdzie pod osłoną nocy, ale nie zmienia to faktu, że posłał nam na dno ważny okręt. Wielka katastrofa u progu wojny. Po ataku Royal Navy buduje cztery potężne groble, bariery Churchilla, żeby lepiej chronić kotwicowisko. Dodatkową zaporą przeciw kolejnym atakom podwodnym ma być rozciągnięta w wodzie siatka o łącznej długości dziesięciu kilometrów.
Po rajdzie na Scapa Flow członkowie załogi U czterdzieści siedem są witani jak bohaterowie. Kapitan Günther Prien otrzymuje najwyższe niemieckie odznaczenie wojskowe – Krzyż Rycerski Krzyża Żelaznego z liśćmi dębu.